Dobry wieczór. I didn't know I living in Piglandia. No. Polish country and Piglandia. Now I know what is my life, why I live like live. To taka grafomański angielski. Dowiedziałam się dzisiaj, że mieszkam w kraju, w którym rządzą mną, już nawet zapomniałam, jak to się nazywa. Psychopatyczna świnia. Tak. No tak, psychopatyczna świnia, więc w zasadzie te dzisiejsze róże bardzo pasują, malowane róże, bo nie są to róże prawdziwe. <laughs> Teraz już rozumiem dlaczego, czy zaczynam rozumieć, albo nie chcę zrozumieć, że podejmowałam decyzje, które zawsze wydawały mi się dziwne. Niby staram się być fajnym człowiekiem, prowadzić normalne życie, a okazuje się, że im większy mieszka we mnie człowiek, tym coraz bardziej muszę wymyślać cuda, żeby jakoś to wykorzystać. Bo cóż, muszę dopasować się do tego, żeby skorzystać z tego koryta. Pamiętam, kiedyś byłam w Holandii, przepraszam, w Belgii. Mieszkałam jakiś czas u człowieka, który miał 3000 świń, więc był świniopasem. Te 3000 były takie, no, biblijne, prawda?
To tekst do was, prezydentów, premierów. Wam nie przeszkadza, że ktoś w waszym domu jest świnią, czy psychopatycznym świnią. Przyznam, że jest mi niezwykle przykro, że muszę wszystkich przeprosić za to, że urodziłam dwoje dzieci w tym korycie, przy tym korycie. Pamiętam, kiedy mieszkałam w takim domu, w Belgii, w którym świnia pasł świnie. Kiedy wyjechałam stamtąd 3 dni, nie mogłam zrzucić z siebie tego smrodu, który tam okazał się tak niezwykły. Dziwny ten kraj jest i świat, w którym zamiast zachęcać mnie do tego, jak mam lepiej żyć, muszę się dopasowywać, by... Znaczy, hasło jest do zgody, tak? Bezpieczeństwa. W bardzo niedługim czasie mogę już tu wylądować, bo robiłam wszystko, co możliwe, tak jakby na przekór wszystkiemu. Zostawiłam całe swoje życie, czy poddałam je temu, by być człowiekiem w miejscu, w którym nikomu na tym nie zależy. Muszę coś teraz z tym zrobić, z tym wielkim człowieczeństwem. Wychowaliście mnie. Zaparłam się, żeby koniecznie, mieszkając w tym smrodzie, świnią się nie stać. A jednak się stałam. To wszystko, co zrobiłam w Polsce, jest po prostu świńskie. Porzuciłam jedno dziecko, drugie może nie, ale tylko dlatego, że wyprowadziłam się. Znalazłam sposób, by zresetować się tam, tutaj w Polsce, w Poznaniu. Zresetowałam się tak głęboko. Dziś bardzo świadomie powtarzam. Powtarzam ten Ten rynek jeszcze raz, tu gdzie jestem, bo tak tam w Poznaniu był taki moment. Powiedziałam komuś, chodź, będzie dobrze. Po 17 latach faktycznie jest dobrze. Nie jestem świnią. Jestem człowiekiem. No i teraz jak mam zachować standard bycia człowiekiem w świetle prawa Rzeczpospolitej? Godność jest niezbywalna, a okazuje się, że ludzie się wyzbywają, nie chcą być sobą, tylko chcą być kimś innym, lemingami, koryciarzami, elitą. Zwykły człowiek i mędrzec, ten po tamtej stronie albo po innej. Pan Tusk mi mówi, że między prawdą a kłamstwem mam żyć, czyli właściwie to miejsca jest nic między Bronkobusem, Dudabusem, Jarubasobusem. Co tam jeszcze można wymyślić? Teraz ostatnio Smertlandia czy Smerfolandia. No cały czas człowiekiem być mogę, tylko muszę być w Smerfolandii, nie w Polsce. No jakoś będę musiała wyjść z tego smrodu, pokazać, jak to ma w rzeczywistości wyglądać. Dziś jest mi niezwykle przykro, że znowu muszę przeprosić. Za co? No za to, że się zgadzałam, mimo iż się nie podpisałam i nie podpisuję. Ma to jakieś znaczenie? Czy ten, kto się podpisał i nie robi, a ten, co się nie podpisał, a robi to, pod czym się nie podpisał, jakie to ma znaczenie? Czy mam wpis do dowodu, że jestem obywatelem takiego miejsca, obywatelem czyjego miejsca? Gdzie jest mój prezydent? Wołam ostatnio. Gdzie jest ktoś, kto reprezentuje mnie jako człowieka i obywatela? Ktoś, kto Zanim ktoś wyjmie giwerę, postara się, żeby zaprosić go do stołu i po prostu porozmawiać. Nieproste to jest, cały czas stoję jak wryta i próbuję coś wykonać.
Zrobił pan zdjęcie. Jestem rudy.
Okej?